Dzisiaj mowa o następnej fajnej odmianie, czyli to jest odmiana sakiewka chudziaka. Pomidory w kształcie sakiewki. Nasiona mam z pewnego forum. Nie wiem, skąd ta nazwa. Chyba od tego gościa, co je skrzyżował. Odmiana jest ustalona, bo już ją uprawiam parę lat. W smaku. Smak jest rzeczą, każdy ma inny gust, ale w smaku jest rewelacja. Praktycznie pomidor numer 1. Krzak rośnie w miarę wysoko. Liście o kształcie regularnym. Ładny, dobrze, dobrze, fajnie plenny. Naprawdę polecam tę odmianę. Jest super w smaku. Warto by było gdzieś się rozejrzeć za nasionami tej odmiany. Pomidorek z wyglądu jest taki, tu bardziej właśnie taki sakiewkowaty. W smaku super. Wagowo ten pomidor waży jakieś 130 gram. Jest w takim razie średniej klasy pod względem wagi.